Dzień dobry kochani, jak się macie? Mam nadzieję, że macie się co najmniej tak dobrze jak ta wariatka za mną. Um, nie było mnie bardzo długo, tak jak popatrzyłam sobie, kiedy zamieszczałam ostatni filmik, to było rzeczywiście trzy miesiące temu ponad, więc bardzo, bardzo długi czas. Przepraszam Was za to. Natomiast tak jak mówiłam w którymś tak z tych moich ostatnich odcinków, ja się naprawdę cały czas boksuję i to nie jest wcale łatwa walka. Zresztą widzicie sami, co się, co się dzieje z Wami, co się dzieje ze światem. No tutaj pandemia nie odpuszcza, nie ułatwia nam sprawy, nam, tym ludziom, którzy lubią mieć kontrolę nad swoim życiem, którzy lubią mieć pewne sprawy zaplanowane. No, takim, naj, że tak powiem, najżywszym obrazem tej utraty kontroli jest to, że moja córka miała być podczas świąt i po świętach do piętnastego stycznia, no musiała wrócić wcześniej i w tej chwili w Anglii u niej rozpoczął się kolejny twardy lockdown, są zamknięci na kolejne dwa miesiące. Co prawda ona się śmieje, że tam u nich ten lockdown wygląda zupełnie inaczej niż u nas, no ale wciąż jest to coś, co, co zmusza do, do takiej refleksji, do takiego zatrzymania i, i znowu no, to poczucie komfortu, to poczucie takiego dobrostanu nam ucieka. Natomiast chciałabym Wam powiedzieć, że, e, że ten mój dobrostan e, jednak ja przepracowuję i jest coraz lepiej. E, tutaj ten, ten czworonożny potwór mi bardzo w tym pomaga, w trzymaniu się w pionie, w trzymaniu się w, no, w miarę dobrej kondycji fizycznej, chociaż no, jak zaczęłam nakręcać te filmiki, to byłam dużo, dużo szczuplejsza, ale już podjęłam działania, żeby wrócić do formy. Mam nadzieję, że mi się uda. Dodatkowo jeszcze rozpoczęłam dokładnie dzisiaj realizację nowego projektu, o którym za chwilę Wam powiem troszeczkę więcej. Do projektu, do którego też Was serdecznie zapraszam do jego obserwowania, bo, bo tam też będzie dużo pozytywnych emocji. Co prawda pojawi się też taki wątek no, takich tematów trochę bardziej dowolnych. Poza tym to będzie taki, taki speech grupowy, to będzie nas dwoje, ja i mój kolega, także no, zacznie się dziać, ale też chcę, moją ambicją jest, żeby dalej wrzucać tutaj czasem jakiś taki filmik Was motywujący, Was i mnie samą, bo to dla mnie też jest forma taka, takiego bardzo silnego trzymania się w ryzach. O czym dzisiaj? No dzisiaj chciałabym porozmawiać z Wami trochę o takich postanowieniach noworocznych. No bo właśnie jednym z moich <laughs> postanowień noworocznych jest bardziej systematyczne widywanie się z Wami tutaj, w tej przestrzeni, w tej mojej sypialni, w tej, w tej mojej oazie spokoju i ten spokój chciałabym na Was też przelewać.
Poza tym właśnie walka o powrót do, do formy, powrót do samoakceptacji siebie. No w miarę możliwości, oczywiście jak sytuacja będzie nam, nam na to pozwalała, no też budowanie jakichś takich bardziej namacalnych relacji niż tylko te przez ekran laptopa, komputera, iPada, co tam, co tam macie, na czym mnie tam oglądacie. Ale ciekawa jestem, jakie są Wasze postanowienia noworoczne. Ja myślę sobie, że, że ten koniec roku ym, zeszłego dał nam tak do wiwatu, że być może jeszcze się nie zastanawialiście nad tym, co byście chcieli zmienić. Yy, albo wiecie dokładnie, na co chcielibyście zmienić, natomiast no, czujecie, że nie macie na to wpływu. W związku z tym, ponieważ ten, ten mój kanał tutaj jest przeznaczony również do tego, żeby Wam wyznaczać jakieś zadania, które być może będziecie chcieli realizować, to żebyście się, moi drodzy, zastanowili, co ja mogę zmienić, na co mam wpływ, co, co gdzieś tam mi odbiera tą, tą taką, to takie komfortowe samopoczucie, ten taki dobrostan. Co mogę zmienić? I jak to mogę zmienić? Czyli tak jak mówiłam na początku tych naszych spotkań tutaj w marcu, zacznijmy może znowu to planowanie od takiej metody małych kroków, od czegoś, co jest zupełnie namacalne, zupełnie realne, no i w zasięgu właśnie naszej sprawczości, a nie gdzieś tam odsunięte daleko w czasie, odsunięte daleko w ogóle w realizacji, bo od nas totalnie niezależne. Czyli co mogę postanowić sobie na początku tego roku? Co może doprowadzić do zmiany, która sprawi, że będę się czuła, czuł dobrze? I jak to mogę zrealizować? Jak mogę do tego doprowadzić w tym zakresie, który jest zależny tylko i wyłącznie ode mnie, czyli za co ja sama, ja sam mogę wziąć od początku do końca odpowiedzialność. I nikt mi tego, żaden kurczę COVID nie wywróci mi tego do góry nogami. Takie zadanie. Ja już się cieszę na kolejne spotkania z Wami i bardzo mi jest dobrze, że znowu tutaj się pokazałam. Ściskam Was bardzo ciepło i do zobaczenia niebawem. Buziaki, pa pa.